Cześć siemanko, z tej strony MacieQ i witam was w kolejnym odcinku z serii Polska Wieś. Zachęcam na samym wstępie do zostawienia subskrypcji na moim kanale, z góry dziękuję. No a dzisiaj e, zimowe sprzedaże, przyszła zima, więc przyszły zimowe sprzedaże. No pszeniczki e, dla świń nie wiem, czy będę dokupywał później, bo nie wystarczy chyba, więc nie będę jej sprzedawał, więc tylko jęczmień do sprzedania, bo owsa też za dużo nie ma. Więc bez zbędnego przedłużania ja tu włączam żmijkę. Włącza się. O, tu musimy zobaczyć, czy to będzie się sypać. Eee, może co tu się dzieje? Ciekawe. Poczekajcie chwilkę. Jak to to wygląda? Sypie czy nie sypie? O, sypie. Sypie, sypie tutaj. Ciekawe ile, e, ile, ile tutaj będzie tego jęczmienia na przyczepie. Oj, oj, oj. Ja nie wiem, czy to, to niezłe sprzedaże będą. Ja myślałam, że trochę chociaż tego będzie, a to świnie tak kurczę jedzą, że ciekawe ile tu jest teraz. Poczekajcie, wezmę łopatę, zobaczę, czy to tak dwieście kilo ile nam tu zabierze. Czy kilo, e, litrów. No to jeszcze zło połopatujemy. Oj, troszkę. I właśnie tutaj propos pieniędzy, e, to tutaj, e, jak widzicie, żmijka, nowy nabyteczek, e, dwa tysiące udało mi się kupić. E, żeby już tu się nie męczyć, nie łopatować, chociaż i tak trochę połopatujemy, bo nie wiem, żmijka także ze wszystkiego nam nie zaciągnęła, bo jak wszystko nam zaciągnie, będzie problem później z zbożem. I tak pewnie będę musiał dokupywać. To mało kaski będzie trochę, zobaczymy. Dobra, może już to zostawię, o tak o. I tak pewnie nie starczy tego zboża. Kurczę blade. Dobra, to pojedziemy pewnie tutaj sprzedać to, chociaż no tu patrzę dwie i pół tony. No to powinno być git, no. pięćdziesiąt procent ponad na przyczepie. I jak widzicie, właśnie śnieg udało mi się zrobić tutaj, że na zimę był, bo jednak zima bez śniegu to nie zima. Tutaj sobie ruszamy.
No, udało mi się tutaj właśnie tą zimę ogarnąć i tą żmijkę, żeby mieć tylko pierwsze, tak jak prawie zawsze <laughs> musimy ogarnąć, e, zmienić na ręczną, żeby nie było na automatycznej skrzyni biegów. I e, chyba wiecie co, ja tutaj sobie otworzę na chwilę menu. Chyba ja zastanawiałem się, pojedziemy tutaj na tą W S Kolonia, bo no nie chcę tutaj, jak widzicie, wahania cen to siedemset tutaj maksymalnie, a tu wyszło ponad, ale ja nie chcę jeździć na tą osadę, bo tam, no tu nawet trochę taniej na tej osadzie, bo tam ten pociąg, a ja pociągów to na tej serii nie chciałbym. Od czasu do czasu będzie, ale, ale nie za często. Żeby to jakoś realnie wyglądało trochę, a nie... No bo jednak w, w, na polskiej wsi to nie ma tego tak, że pociąg przyjeżdża i sprzedajemy na pociągu. Myślałem, że trochę tego jęczmienia będzie więcej do sprzedaży i w ogóle oczekiwałem, że będzie pszenica do sprzedaży. Ale jednak przewinięcie zaskoczyło mnie, bo świnie dużo zjadły. Ale no trudno się mówi. Skręcamy tutaj sobie. Zbiję może na czwóreczkę, żeby może nie męczyć tej, tej sześćdziesiątki. Oczekiwałem, że będzie trochę więcej na sprzedaży, czyli to będzie strasznie krótki odcineczek. No ale cóż, no. E, będzie to jeszcze dzisiaj, myślę, że na odcinku nakarmimy sobie krówki, bo no w sezonie dzisiejszym jakby no tym co był, karmiliśmy sobie świnie na odcinku tam chyba z prasowaniem, a teraz sobie nakarmimy krówki. Poczekajcie, tutaj chyba tu, o tu wjedziemy. Tutaj na dwójkę zbiję. O! Wjedziemy powoli sobie. Weźmiemy może na lewo. Na lewo, dobra. I, i wysypujemy. Nie no, ładnie, fajnie tu wygląda. O, tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt trzy i siedemdziesiąt pięć ocena środowiskowa. No to nawet spoko, jak za tą jęczmionkę. No patrzę tutaj aż <laughs> dopiero pięć minut odcineczka. Szybki bardzo odcineczek, to nie pewnie dziesięć lub piętnaście minut. Za dużo do sprzedaży nie mamy i chciałbym, żeby to się zmieniło, żeby trochę tej sprzedaży było. No bo teraz nawet ja myślałem, że w tym sezonie kupimy kombajn, a my nawet nas nie będzie stać na kupno kombajnu. No bo dostaniemy jedynie tu za świnie, a jeszcze ja chciałem kupywać tutaj, dokupywać krów. Ja myślałem, że tu będzie z dwie przyczepy zboża jakieś wywiezione, a tutaj leciutko połowa przyczepy jęczmienia była. To nieźle. No ale cóż, trudno już. Trochę krótszy odcineczek chyba będzie, chyba że jeszcze coś zaraz wymyślimy. Yy, ale no dobra, no. Ale śnieg ładnie, wszystko jest. Yy, Właśnie z tym kombajnem słabo, bo ja wolałbym, żebyśmy kupili na ten sezon już kombajn, ale no to chyba nie uda nam się, jak mamy tyle pieniędzy. A taki kombajn jakiś mniejszy to tak dwadzieścia dwadzieścia pięć pewnie kosztowałby, nawet do trzydziestu teraz z tymi cenami. Wiecie co, ja tutaj sobie wezmę na miejsce, odłożę przyczepę, bo już na razie nie będzie używana, jak sprzedaże już sp-, zrobione. Ale to niezłe sprzedaże. Mm, nie myślałem, że takie małe to sprzedaże będą. Dobra, odczepiamy sobie przyczepkę. I sobie one, jak widzicie, tutaj oborniczek się tworzy, więc dobrze. Sobie może nawet do stodoły wstawimy sześćdziesiątkę, tak, żeby tutaj na zimnym powietrzu nie stała, w stodole może będzie lepiej. I wycofałem tak tylko, żeby w żmijkę tu nie uderzyć głową, żeby nie ten. Oj. No i dobra, tu zgasimy sobie ją. E, no pszeniczki myślałem, że trochę więcej będzie, no ale cóż no. A zaraz wam pokażę, zamkniemy stodołę tylko. E, pokażę wam, jak to wygląda z-, sprawa z owsem. No tutaj otwarte drzwiczki, bo ja karmiłem świnie. No niestety tylko tyle, ja nie wiem, jak to zniknęło tak szybko. Więc no słabiutko z tym zbożem. No ale cóż. Tutaj sobie otworzymy stodołkę, no nie wiem, oborę bardziej. I sobie nakarmimy krówki, bo nie karmiłem poza odcineczkiem, mówię sobie nakarmimy świnki, nie świnki, tylko krówki. Świnki to już karmiliśmy na odcinku. E, no bo jeszcze nie wiedziałem jeszcze, że aż tak będzie mało tej sprzedaży, no ale jak coś tutaj niestety trochę nierealnie, ale tu jest trigger dopiero na, na, na pokarm dla tych krówek. Chciałabym pokazać właśnie teraz, jak to wygląda z tymi krówkami. Tutaj chyba zauważyłem, że krowy spadają z cen, jakby te trzy, więc będzie trzeba je sprzedać i pewnie trzeba dokupić byków i jałóweczek jakichś takich fajnych. Myślę, że takiego cielaka sobie sprzedamy, bo, no bo zostawimy, zostawimy. A sobie dokupimy pewnie z dwa byki i te trzy jałóweczki może, tak jak było to tu. A tutaj z świnkami to wygląda tak, że ja nie wiem, w jakiej maksymalnej cenie one są, ale tutaj widzę, że dwa knury są nawet po siedemset, więc to przydałoby się pewnie może do tysiąca skoczył, nie do tysiąca nie, ale te dwa knury będą za niedługo do sprzedaży, więc będzie git. Ale jakbyśmy potrzebowali kasy, to te też by można sprzedać, ale no nie chcę, chcę, chciałbym bardziej, żeby do końca trzymał, żebym je trzymał, te, te, te świnki.
Nie wiem, czy to takie te świnki będą opłacalne na tej serii. Nawet nie wiem, czy to... No bo za zboże byśmy dostali więcej niż ta, za te świnie na razie. E, więc to takie teraz nie do końca opłacalne, a zwłaszcza, że jeszcze słomę biorą. No ale akurat może obornika trochę będzie więcej. Ciekawe, czy w ogóle mi ten trigger tutaj jakby e, od tego, od tej jakby no płyty na obornik łapie świnie, bo jak nie łapie, to tak naprawdę nam marnuje się obornik. No ale już trudno. Ładnie krówki sobie tutaj jedzą. Tutaj właśnie z jedzenia to wygląda tak. O, już siano na zielonym paseczku, tu niestety na pomarańczowym paseczku. Ale no niestety jest coraz mniej tego zboża. Prawdopodobnie będę musiał e, dokupić i pewnie może zrobimy jakiś odcineczek albo nie. Nie wiem, zobaczę, czy zrobię odcineczek z takiego zakupu. Pewnie od jakiegoś gospodarza sobie kupię, no bo tak e, kupować prosto ze sklepu to chyba trochę drożej, ja tak to od, od tego, od rolnika jakiegoś, od gospodarza może będzie trochę taniej. Woreczki pewnie sobie będziemy musieli kupić ze zbożem, no bo choć e, mi się wydaje, że nie wystarczy jednak tego do tego czerwca i lipca. Więc zobaczymy to jeszcze. Tutaj jeszcze troszkę kilka beleczek dorzucimy i patrzę, <laughs> dziesięć minut na odcineczka to bardzo malutko. Jak zawsze robimy po trzydzieści, robię po dwadzieścia pięć. Oj, co chwilę spada mi belka z rąk, wypada. Eee, ale to już trudno, no niestety. Takie kolizje czasami są w tym farmingu. A ta beczka myślę, że będzie dobry nabyteczek jako, jako kolejny nabyteczek tak naprawdę na, na moim gospodarstwie. No kurczę, co to się dzieje, że tak mi spada ta belka. Mleczko, za mleczko dostaliśmy pieniążki, e, oczywiście tak jak zawsze. I właśnie te dwa tysiączki poszły, mm, tysiące na tą żmijkę, no bo chciałem jednak no, łopatować tak, chociaż i tak dużo łopatowania w tym roku nie mieliśmy w tym sezonie, więc jakoś dużo by nam to nie zmieniło. No ale już trudno, będzie na przyszłość ta żmijka. Sobie damy jeszcze z dwie beleczki i odcineczek zakończymy. Trochę, bardzo nawet krótki, nie troszkę. No ale no takie sprzedaże, no takie zboże du-, dużo tu nie dało, więc trzeba było areału dokupić. A propos areału, właśnie też chciałbym iść w pola. I tutaj z kaską nawet cienko, bo ja bym sobie do, chociaż dokupił pola, a teraz nawet nie zro-, nie dokupię pola. Ja myślę, że po prostu sobie zrobimy na przykład remont sześćdziesiątki, bo tak naprawdę na tylko na to nas stać. I sobie, no nie wiem, kupimy te krówki, ziarna tego, no ziarna tego zboża, nie wiem, czy wystarczy, dokupimy i będzie już po pieniążkach tak naprawdę.
No niestety, ale mam nadzieję, że tej pszenicy więcej da, bo trochę więcej zasiałem w tym sezonie, więc mam nadzieję, że trochę więcej da i będzie do sprzedaży dużo. A jak nie, to albo dzierżawy. Oj, <laughs> wypadła belka. Albo dzierżawy, a propos dzierżaw właśnie możecie pisać w komentarzach, czy mam iść w dzierżawy, czy bardziej w pola. Albo dzierżawy, albo kupno pólno. No ale myślę, że w dzierżawę trzeba będzie wziąć jakieś pole na przyszły sezon. Dobra, to pewnie to wszystko. Więc yy, pójdziemy sobie do stodoły. W stodole zakończyłem sobie odcineczek. O, oto taką sześćdziesiątką widoczkiem, troszkę białą, opony białe. Zakończymy ten odcineczek. Zachęcam jeszcze raz do zostawienia subskrypcji na moim kanale. Możecie wpaść na poprzedni odcinek, tam sobie e, siałem i bronowałem. Link będzie w opisie do poprzedniego odcineczka. E, wpadajcie na kolejne odcinki. Trzymajcie się i na razie, cześć!